Ty, Zolciu, miałeś rację z tym czosnkiem. Rzeczywiście przetkało mi nos.
Ja mam zawsze rację, Stefciu.
Dzisiaj y, będę opowiadał o skutkach utrwalania. Dlaczego, gdy coś jest nam komunikowane w częsty i powtarzający się sposób, to wierzymy, że jest faktem. I jak strasznym socjotechnicznym narzędziem jest ten mechanizm działania. Zapraszam. Tak się jakoś utarło, a niektórym to nawet i utrwaliło, że lubimy te melodie, które znamy. I to nie tylko poprzez reminiscencję, bo na to mógł sobie pozwolić jedynie umysł ścisły inżyniera Mamonia podczas rejsu statkiem po Wiśle. Po prostu łatwiej nam w ciasnej, ale własnej bańce, zamiast poza tą mityczną strefą komfortu. No i co z tego wynika? No, może to właśnie, że przekonują nas nasze własne przekonania i przekonujemy nimi innych, również przekonanych. Sukces w zasadzie gwarantowany. Instant. No i tak powtarzamy sobie w kółko jakąś mądrość życiową i wśród swoich nie musimy mieć jakichkolwiek wątpliwości, że to fakt autentyczny. Oj, przepraszam, to pleonazm. Miałem powiedzieć raczej oczywista oczywistość. No masz kolejny, ale tym razem ten trochę lepszy, taki polityczny. No to może z innej mańki. Chodzi mi o to, że taka jest prawda. Moja prawda i ona obowiązuje wszystkich. A jak ci inni spoza bańki mają jakieś wątpliwości lub zastrzeżenia, to się mylą w najlepszym wypadku. W najgorszym niech spadają na drzewo. Wiem, że można soczyściej, ale w tej nowej edycji podcastu unikam wulgaryzmów. Chociaż się męczę, język czasami chce mi się połknąć, bom nauczony bluzgania dla emanowania ekspresją słowną. A propos języka. Obejrzałem sobie w internecie wyjątkowo zabawny wykład Macieja Makselona w ramach TEDx Koszalin. Ten akurat odnoszący się do problemu zmian w języku polskim. Tytuł był jakiś taki, co to jest błąd, upadek języka polskiego. Fajny speech, naprawdę fajny speech, polecam, ale niestety otwiera głowę, a zatem wywala z bańki własnych przekonań. Podobnie jak ten drugi o feminatywach. Jeszcze gorszy. Najgorszy. No bo mam jakoś tam utrwalone nazewnictwo określonych pojęć lub zjawisk, a tu wprowadzają jakąś nową mowę. Po co to komu? Zresztą to nienaturalne i psuje odwieczne językowe reguły, utrwalone. No i nie ma takich słów. O!
A właśnie, że nie. Zarówno zarzut nienaturalności albo braku istnienia, czy wreszcie gwałtu na bezwzględnie prawilnych desygnatach jest nie do obronienia. Nie będę odbierał temu komparyście chleba i YouTube'owego splendoru, więc ograniczę się może do tego jedynie, że gdy sobie oglądniecie te prelekcje, nabierzecie podejrzeń, że może jednak hiperpoprawność jest gorsza niż językowe przeciętniactwo, a przy okazji, że to co nowe, to już było kiedyś. Kurde bele. No i co z tym zrobić? Utrwalać nowe, kiedyś już utrwalone, ale nie na tyle, żeby się trwale utrwaliło? To może utrwalać wybiórczo, jak profesor Bralczyk. Profesor wierzy w to, że jego i mój przy okazji, i pewnie wasz, skoro tego słuchacie, język ojczysty to nie jakaś martwa łacina, tylko żywy, rozwijający się kod komunikowania się. Zatem ma prawo się zmieniać. Ale, ale zmiany co do zasady są jego naturalnym etapem rozwoju i są dopuszczalne, o ile się podobają, a co najmniej są akceptowane przez profesora. Bo jak nie, to chusteczkowo, zwłaszcza dla tych zmian. No i jak mają myśleć inni, skoro autorytet tak mówi? Ale żeby nie było, nie tylko Bralczyk jest winny. Nie jeden i nie jedna, co się na języku znają, ferują ex cathedra wyroki co wolno, a czego nie. Bywa, że biegunowo odmienne. Zatem jak to mają małe robaczki, co potocznie językiem władają, ogarnąć? Ano, jak im wygodnie. W sensie, jak im się zgadza. Raz ktoś jest autorytetem, a innym razem chrzani jak potłuczony stary dziad lub babiszon okropny. No i przecież wiadomo, kto kiedy jest kim. Wygodne? Wygodne. Anarchizujące. A może po prostu trzeba się do tych zmian przyzwyczaić, a w okresie przejściowym przyzwyczajać. Kiedyś w radio mówili, że nie wolno odmieniać, a ostatnio w polskim radiu słyszałem, że już można. Redaktorzy tak mówili w studiu. W studio. E, nie, w studiu. Serio, tak było, nie zmyślam. Pamiętam, bo jestem dość stary, ale nie na tyle znowu, żeby zapomnieć, jak była w Polsce denominacja złotówki. Na początku wszyscy nowe ceny, pensje, wartość dóbr materialnych wyrażonych w nowych jednostkach przeliczali na te stare miliony.
Ja też tak robiłem. Ale zastanawiałem się już wtedy jednocześnie, kiedy zaczniemy funkcjonować w nowych liczbach w sposób taki naturalny, że już przestaniemy przeliczać. I minęło kilka lat, jednym dwa, innym dwanaście, no przesadzam, ale tak pięć, sześć na pewno. I przyzwyczailiśmy się, że coś kosztuje dychę, a nie sto tysięcy, że nie zarabiamy milionów, choć pewnie chcielibyśmy, zwłaszcza w nowych banknotach. Utrwaliło się tak dalece, że dzisiaj tamte wielkie kwoty, które czasem udaje się dostrzec jedynie choćby na niezerwanej cenówce z okładki starej książki, wydają się nam kuriozalne. Trzeba było tylko trochę czasu. No i przewietrzenia swojej bańki pojęciowej. Mam wrażenie, że w ogóle kiedyś te bańki były mniej szczelne. Wpadało więcej świeżego powietrza. A dzisiaj to już tak plemiennie się porobiło w zasadzie w każdej dziedzinie, że za chwilę będziemy się bić o rodzaj majonezu na jajkach. Zaraz, a może ta wojna już trwa? Problem ciasnych baniek bywa czasem zatrważająco realny. Anna Orłowska z portalu fakt kropka p l napisała, a później jak grzyby po deszczu wykwitły również na innych portalach clickbaitowe newsy o błagających o pomoc naukowcach uwięzionych w bazie na Antarktydzie. Jeden z nich napadł seksualnie na kolegę z zespołu, a później groził współpracownikom śmiercią. Pewnie za mocno wszedł mu klasyk Johna Carpentera z osiemdziesiątego drugiego, a może prowadził jedynie wcieleniowe badanie naukowe nad gorączką kabinową. Chyba jednak zbyt poniosła mnie fantazja, zupełnie nie na miejscu. W każdym razie sprawa medialnie zaistniała dlatego, że przestraszeni naukowcy napisali dramatycznego maila z błaganiem o pomoc. Ze względu na lokalizację i aurę, ta dziesięcioosobowa ekipa z R P A, która ma razem funkcjonować na Antarktydzie jeszcze przez dziesięć miesięcy, jest trochę w mm, dupie? Dobra, może bez kolorów, bo wyjdzie niezręcznie, no ale po prawdzie to jest de facto odcięta od świata. Mail zaniepokoił władze, ponoć ich minister środowiska powiedział, że osobiście porozmawia z zespołem, aby należycie ocenić sytuację. Porozmawia, kurde. Wiecie jak to jest? Jest taka reklama szwedzkich mebli w ramach kampanii Ty tu urządzisz, oparta na anegdotce, jakoby radziecka centrala lotów kosmicznych wywierała nacisk na astronautę, pardon, jak rakieta Made in C C C P, to kosmonautę oczywiście.
W każdym razie wybierała nacisk, aby w związku z planowaną transmisją połączenia na żywo z sekretarzem generalnym partii pilot tej rakiety ogarnął trochę wnętrze, w szczególności żeby usunął zdjęcie swojej żony z widoku, zamieszczając w jego miejsce portret Włodzimierza Ilicza albo Stalina, wiadomo. Ale kosmonauta miał na to wywalone, bo on tam urządził. A przy okazji, jeżeli już o Uljanowie było, czas na żenujący dowcip prowadzącego. W małej osadzie na Podhalu jednemu gaździe zaczął się objawiać Lenin. Wyłaził ponoć o zachodzie słońca na halę. Góral opowiadał o tym temu i owemu, no i zaczęło być o sprawie głośno w okolicy. A niedługo później i w Zakopanem, a potem nawet i w Krakowie. No więc zjechali się dziennikarze z telewizji i prasy i dawaj przepytywać górala, jak to z tym Leninem było. Ale jak to tak? Wychodzi jak żywy? No wyłazi se na łąckę. No i co, i czyta na głos swoje dzieła? E, nie, nic nie cytaj, no rycy, mówi gazda. Ryczy? Nie może uwierzyć redaktor. A może to nie Lenin, tylko jeleń? A może? Dobra, wróćmy do polityki i przemocy. Pasuje i to nawet nie z tego tylko powodu, że oba wyrazy na tę samą spółgłoskę. Umówmy się, minister przez telefon to se może. Może to nieśmieszne, ale mam nadzieję, że może w spokoju chłopy dotrwają do wiosny. Tyle, że przyroda ma swoje prawa na wiosnę, wiadomo. Love is in the air. E, zaraz, zaraz, tam nie ma wiosny. Albo zima, albo lato. A lato właśnie się kończy. No od teraz do listopada będzie, kurczę, będzie zima. Siedzenie w kontenerze, ciasno. Zbyt ciasno w bańce, problem gotowy. I po co to komu? Lepiej dać się ponieść. Zmiany zazwyczaj są dobre. Ale o utrwalaniu miało być. Wracając do tego, co powiedziałem na początku odcinka. Bywało tak w moich licznych dyskusjach z Zolą, że czasami potwierdzałem jej ocenę lub stanowisko w jakimś temacie. Mimo że do rozmowy przystępowałem z innej, często biegunowo, ale nie antarktycznie, odmiennej pozycji, zgodnej z moją prywatną bańką. Jednak po rozmowie i szerszej analizie problemu zdarzało się, że dochodziłem do wniosku, że to pogląd Zoli mnie przekonał i ona wtedy dla żartów raczej zwykła mawiać, a przecież ja mam zawsze rację. Przekomarzamy się tak od lat i utrwaliło mi się to do tego stopnia, że w sytuacjach, w których nie mam ugruntowanego własnego przekonania w jakiejś konkretnej kwestii, często zdaje się na jej opinię lub rozwiązanie tematu. Słuszne obiektywnie, czy tylko utrwalone?
Swoją drogą, Zola ma rzeczywiście zawsze rację. Myślicie, że ta moja szczera deklaracja to rzeczywisty klucz do sukcesu trwającego ponad trzy dekady naszego związku? Czy raczej problem ciasnych mieszkań w bloku? A przy okazji, mierzyłem nie tak znów dawno temperaturę i nawet trzydziestu sześciu żem nie osiągnął. Bez gorączki. Czyli kabinówka odpada. No więc chłodno się żegnam. Żartowałem. Naprawdę bardzo się cieszę, że dotrwaliście do końca. Dziękuję, ale to już naprawdę tyle na dzisiaj. Trzymajcie się i do następnego. Cześć.